Cześć, witam Cię serdecznie na kanale ABC Inwestowania, a dzisiaj porozmawiamy sobie o moim przeniesieniu już ostatecznie konta IKE do XTB. Porozmawiamy sobie o tym, co tam ostatnio jeszcze kupiłem i co ostatnio ciekawego moim zdaniem się wydarzyło na spółkach, które też posiadam. Zostań ze mną, opowiem Ci, jak ja to widzę ze swojej strony. Może wyciągniesz coś z tego dla siebie ciekawego, może będziemy mieli te same spostrzeżenia. Zanim rozpocznę opowiadać co i jak tam u mnie ciekawego, to chciałbym jak zwykle przedstawić Wam partnera dzisiejszego odcinka, jest nim oczywiście XTB, u którego, jeśli jesteś nową osobą, możesz założyć sobie konto maklerskie, na którym nie zapłacisz prowizji przy inwestowaniu w akcje i ETF-y do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro. Podobnie jest z kontem IKE, czyli indywidualnym kontem emerytalnym. Możesz sobie też założyć na XTB. I to tyle, jeśli chodzi o sponsora, więc jeśli jeszcze nie masz konta, to w opisie do tego filmu znajdziesz link. Jeśli założysz z niego sobie konto, będę Ci za to bardzo wdzięczny. Tyle jeśli chodzi o naszego sponsora. I teraz tak, ostatnio mówiłem odnośnie przenoszenia konta IKE z Bossy do XTB. I zrobiłem to całkowicie online. Musiałem tylko podpisać dokumenty podpisem elektronicznym, kwalifikowanym podpisem. Dokładnie. Zrobiłem to poprzez stronkę, płacąc tam chyba 18,45 brutto za podpis. Nie mylcie tego z podpisem dokumentów urzędowych typu ePUAP, bo to się nie liczy, musi to być podpis kwalifikowany. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, to zapraszam do poprzedniego filmu. I teraz tak, po 24 godzinach zauważyłem, że moje środki z Bossy zostały przeniesione na XTB. Natomiast nie miałem dostępu do konta IKE na XTB z powodu tego, że oni czekali, aż Bossa dokumenty prześle pocztą, jakby to potwierdzenie, że ja te dokumenty złożyłem. Gdy im to przyszło, trwało to około 7 dni, uruchomili mi konto i wszystko spoko, bo mogłem sobie od razu przelać tam środki i kupić pierwsze akcje. Z minusów, jakie zauważyłem, no plusem jest oczywiście to, że teraz nie płacę prowizji od kupna, natomiast są dwa takie konkretne minusy, jakie ja zauważyłem. Pierwszy to jest cena zakupu na aplikacji XTB zmieniła mi się na te w dniu, w którym zostały te akcje przeniesione. No jest to dość logiczne, tak moim zdaniem, ale dzięki temu, że mam na przykład taką aplikację, jaką tu widzicie w tle, MyFund, i tu możecie zobaczyć, jakie posiadam aktualnie akcje na IKE, Wiem dokładnie, kiedy i za ile kupiłem akcję oraz jaką mam średnią cenę kupna, w związku z czym za bardzo mnie to nie rusza, no ale jeśli ktoś nie posiada takiej aplikacji, to będzie miał z tym niestety problem, musiałby to zapisywać sobie gdzieś w Excelu lub coś w tym rodzaju. Jeśli nie masz jeszcze aplikacji MyFund, chciałabyś taką posiadać, to w opisie do filmu znajdziesz też link. Na moim kanale znajdziesz też filmy, gdzie szczegółowo omawiam, jakie są możliwości tej aplikacji, a aplikacja sama w sobie jest bardzo tania i każdemu inwestorowi na pewno przyniesie sporo korzyści. Dobra, to był pierwszy minus, a drugim takim najważniejszym minusem póki co, ale on będzie pewnie po jakimś czasie zmieniony. W zasadzie to już napisałem odnośnie niego zapytanie do XTB na support, czy wiedzą, kiedy on zostanie usunięty. To nie można na IKE ustawiać minimalnej ceny kupna bądź sprzedaży, czyli musimy kupić albo sprzedać akcje po tych cenach, które są oferowane aktualnie na giełdzie, czyli nie możemy sobie, jeśli akcja kosztuje 5 zł, to nie możemy sobie ustawić kupna po 4,95, bo niestety nie ma w ogóle takiej funkcji, tylko musimy kupować po 5 zł. Czyli jeśli różnica kursowa na jakiejś akcji jest 20 groszy, złotówka, 2 złote, bo czasami się tak zdarza, szczególnie na mniejszych spółkach, no to jest dość duży, dość duży problem. Więc póki co przeniesienie tych akcji i niepłacenie tych prowizji, no trochę nie zmniejsza mi jakby te koszty, jakby nie generują mi tego, nie gwarantują mi tego, że po prostu kupię taniej te akcje, bo muszę je kupić teoretycznie drożej, niż kupiłbym to w BOSsie. Ja myślę, że to w najbliższym czasie będzie wyeliminowane. Natomiast fajne jest to, że mogę kupić, podzielić sobie daną kwotę na kilka części i kupić 2, 3, 4 spółki za powiedzmy 500 zł, 1000 zł, które uważam aktualnie, że chciałbym uśrednić. Nie muszę zbierać dużej kwoty w postaci 1200-1300 zł, więc mogę sobie każdego miesiąca po prostu przelać pieniądze, kupić akcje. Natomiast no, trzeba niestety szukać dobrych momentów i uważać na te różnice kursowe. Jak będę wiedział, kiedy to zostanie zmienione, no to Was poinformuję pewnie w następnym filmie, jak dostanę odpowiedź z supportu. Dobra, jeszcze takie podsumowanie odnośnie mojego konta IKE, co ja tam ostatnio robiłem. Część rzeczy już w poprzednich filmach mówiłem, ale część będzie nowych. Na pewno z takich ważniejszych rzeczy to sprzedałem Sonel i kupiłem więcej Applisensu, dlatego że obydwie spółki są bardzo do siebie podobne i w końcu zdecydowałem, że Applisense będzie lepszą spółką. No i po co mieć dwie rozbite na połowę kasy, jak można mieć po prostu jedną i więcej tych akcji.
Więc to zrobiłem. Na pewno sprzedałem Orlen i kupiłem za to XTB. To na pewno zrobiłem. O tym, czemu sprzedałem Orlen, też mówiłem wcześniej, ale chodziło generalnie o to, że nie chcę mieć spółek państwowych w swoim portfelu. Co jeszcze? Za ostatnie środki, bo miałem jeszcze tutaj niedawno na moim koncie i na moim koncie w MyFund jeszcze miałem portfel zwykły na XTB. Miałem tam trochę tekstu i trochę spółki Ekipa. Natomiast sprzedałem wszystko, przelałem na konto IKE na XTB już bezpośrednio, przelałem, dolałem jeszcze dodatkowo, dołożyłem tam jeszcze środki z danego miesiąca, które miałem i nazbierało się ładnie prawie jakieś 3000 i kupiłem za to wszystko XTB, Text, Arctic oraz CFSA. Te cztery spółki w ostatnim czasie kupowałem. Uśredniłem sobie w dół XTB i aktualnie mam średnią cenę zakupu już 68,30, a zaczynałem chyba z 73 zł. Uśredniłem też Tekst z ponad 70 na poniżej 70. Też już mi się ta cena zaczyna podobać. Trochę Arctica też uśredniłem znowu w dół o kilkadziesiąt groszy. No i CFSA zostało mniej więcej w tej samej kwocie, co było, plus minus tam 5 zł około miałem, więc tu się niewiele zmieniło. Z tych moich ciekawych zakupów ostatnio doszedłem też do wniosku, że mam fajne spółki i póki co na razie będę chciał je uśredniać, dopóki one nie wyjdą na przykład mocno na plus, żeby nie dokładać jakichś innych spółek, znowu szukać jakichś okazji. Jest kilka spółek, które mam na oku, no ale póki mam tutaj co uśredniać i te spółki jeszcze nie pouciekały, a mają dobre perspektywy moim zdaniem, no to po co mi dokładać nowe spółki do portfela, skoro mam portfel zdywersyfikowany na 14 spółek i praktycznie każda jest z innego sektora, więc jakby minimalizuje to ryzyko. Żadna spółka chyba nie ma powyżej 10%, może tam Tekst i Asbis będą miały troszeczkę powyżej 10%, natomiast to nie jest jakiś dla mnie duży, duży problem. Więc póki co to, jak będę już miał dobre ceny zaniżone na tych spółkach, to będę sobie szukał innych, nowych jakichś okazji do zakupu. Na razie to tak będzie chyba wyglądało przez najbliższe kilka miesięcy.
I co tam się jeszcze ostatnio wydarzyło ciekawego? To będą takie informacje trochę z opóźnieniem, większość już z tego możecie wiedzieć, ale moim zdaniem ostatnio Text dało kolejny raport kwartalny i ten raport kwartalny był jak najbardziej ok. O ile spadła ilość trochę jeszcze tych klientów z live chat, to widać już ewidentnie, że podnosi się ilość przychodów z pozostałych tych produktów, tych chatbotów i tak dalej. Teraz z głowy wszystkich ich nie pamiętam, ale mają takie trzy główne i to mi się podoba, że zaczynają to po prostu dywersyfikować. To są jakby pochodne tego live chata i są z nim stricte powiązane. Natomiast za chwilę skończy się coś takiego, że często mówią, że Text to jest spółka jednego produktu. No nie, już powoli nie jest, zaczyna się dywersyfikować, ma też inne produkty. Jest mocno zdywersyfikowana, jeśli chodzi o cały świat, tak, o to, gdzie sprzedaje swoje usługi, swoje produkty, więc tu jest spoko. Ta ilość klientów, którą mają, mocno nie spada, trzyma się na dobrym poziomie, wyniki są dobre, więc jeszcze można śmiało liczyć w tym roku na około 4 zł dywidendy. Tam teraz dokładnie nie wiem, musiałbym sprawdzić, czy ponad 4, czy bliżej 4, ale ta kwota będzie dalej bardzo wysoka w porównaniu do aktualnej ceny i parę dni temu można było spokojnie kupić jeszcze Text po 48 zł. Kto skorzystał, no to fajnie. Ja wtedy też dokupiłem trochę akcji i sobie uśredniłem je po prostu w dół. Teraz 54 zł jest oporem. Jak przebijemy te 54,50, to następnym silniejszym oporem jest 59,60 zł. Myślę, że możemy tam dojechać. Jeśli będzie ogólnie dobra sytuacja na GPW i dalej wszystko będzie ślepo rosło pod zakończenie wojny. Natomiast dopóki nie będzie jakichś pozytywnych informacji, które rynek przyjmie jako pozytywne, no bo teraz jeszcze mocno dolar spada, jak wiemy, no spółka zarabia w dolarach, więc jak to przelicza na złotówki, to im tańszy dolar, tym mniej kasy zarabia, ale mimo wszystko, jak będzie dobra, pozytywna informacja, to myślę, że będziemy w stanie przebić te 60 zł i pójść tam gdzieś dalej w kierunku 70. Jeśli chodzi o XTB, no to tutaj się chłopaki spodziewają, że może być za niedługo jakiś ABB. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Natomiast ilość klientów, które chce XTB zwiększać każdego roku, mimo tego, że rozczarowało ostatnio zyskami, ale jak będzie w takim tempie dalej pozyskiwać klientów, to ja osobiście nie uważam, żeby to był aż taki dobry pomysł, dlatego że już ich aplikacja, już ich produkty nie domagają i im więcej tych klientów będzie, tym będzie gorzej.
Częste awarie, problemy ostatnio z wyliczaniem PIT-ów. Opcja IKE spoko, bez prowizji, ale no bez tego minusa, co mówiłem wcześniej odnośnie ustawienia sobie kwoty kupna akcji czy sprzedaży, to jest duży minus, więc jest tu sporo pracy przed XTB, widzę. Zdarzają się awarie, wolniej chodzi nieraz apka, nie ładują się nieraz niektóre te, ale mimo wszystko, jeśli będą pozyskiwać tyle klientów, to oni będą wychodzili cały czas na plus. Dlatego te XTB u mnie ostatnio dość mocno wchodzi. Poza tym też będzie dość wysoka, plus 5 zł dywidenda, to też daje pewnie około tam, myślę, 7-8%. To. Z ciekawych rzeczy jeszcze, bardzo pozytywnie zaskoczyło mnie CFSA, czyli Centrum Finansowe, to jest spółka z NewConnect, dla osób, które nie wiedzą. CFSA zaproponowało 43 grosze dywidendy, a raczej jest tak, że jeśli nie proponują, to raczej taka dywidenda będzie, tam nie ma za bardzo nad czym dyskutować. Druga sprawa jest taka, że najbliższy raport powinien być bardzo pozytywny, z bardzo dobrymi wynikami, no bo tak, oni mają ograniczenie, że mogą wypłacić maksymalnie 50% zysku na dywidendę z poprzedniego roku. No a żeby wypłacili 43 grosze, no to tak wstępnie na grupie policzyliśmy, że tam musi wyjść około 3,5 miliona zysku za kwartał. To jest bardzo dobrym wynikiem. Chyba żeby chcieli wypłacić jakąś gotówkę z kapitału zapasowego, aczkolwiek w umowach z bankami, które ich kredytują, mają zapis taki, że maksymalnie połowa idzie na dywidendę, a reszta idzie na kapitał zapasowy, więc raczej zakładam, że to będą po prostu bardzo pozytywne wyniki na tej spółce. Dziwię się, że tutaj kurs się jeszcze trzyma w okolicach 5 zł i to daje 8,5% dywidendy. No jak na New Connect polską giełdę to nie jest to ani mega dużo, ani mega mało, jest to tak dobry wynik, natomiast widzę tutaj perspektywy w tej spółce dobre. Niestety te rozwodnienie akcji poprzez dołożenie 10% akcji na rzecz jakby wynagrodzenia dla zarządu za dobre wyniki, no też nie napawa jakimś optymizmem, stąd no nie ma się co dziwić, że jest taka cena. Dla mnie cena jest w miarę atrakcyjna na długi termin, dlatego sobie jeszcze dokupiłem chyba ze 170 akcji i tak sobie to tutaj leży, także nie mam tu nic szalonego, ale dywidenda będzie całkiem przyzwoita. Z ciekawych rzeczy, tu mam 39 848 zł, ale przebiłem już te 40 łącznie z PPK, które posiadam tutaj, bo mam tu już, o, wywaliło mnie z MyFunda. Wiecie, muszę się zalogować, nie wylogowuj mnie.
Tutaj w PPK mam już 987 zł. W związku z czym to jest bardzo fajna informacja. Kolejną fajną informacją to jest to, co tutaj się wydarzyło. Stopa zwrotu mam 5%, w ogóle jakiś mind blow. Tak, zrobiłem 4 wpłaty. Ostatnia była najwyższa, bo to już mojej wpłaty było ponad 200 zł i tam 80 parę było pracodawcy. Więc ja już idę na maksa z PPK, wpłacam ile się tylko da, ile tylko mogę. Przez co mam już tutaj po 4 wpłatach tysiaka, no a z tego 48 już zdążyło wypracować fundusz PKO, tak? Czyli w 4 miesiące 5% zrobili. I musimy wziąć pod uwagę to, że te pieniądze one są co miesiąc wpłacane, więc podejrzewam, że od tej pierwszej wpłaty to tu zrobiliśmy już na przykład około 10%, nie? Żebyście mieli świadomość, jak to rośnie. No mamy teraz dobry czas na GPW, ona mocno rośnie od nowego roku, natomiast no, jak widać ta średnia stopa zwrotu rocznie te 12-16%, no prawdopodobnie się będzie dalej sprawdzać i utrzymywać i tak to te fundusze będą robili. Jeśli nie masz jeszcze PPK, a jesteś pracownikiem, to zapraszam Cię na mój kanał, tam znajdziesz też film, gdzie to szczegółowo opowiadam. Aha, no i ostatnia taka nowinka. Przewidywanych, tutaj mamy taką funkcję jak analiza narzędzia portfela, dywidendy roczne i przyszłe. W zeszłym roku wyszło mi około 1900 zł dywidendy, natomiast w tym roku mam już przewidywaną dywidendę 2960 zł, natomiast to jest brane z roku poprzedniego. Czyli to, co tutaj widzicie, te kwoty, to one są po prostu przemnożone przez ilość akcji razy dywidenda zeszłego roku. I tu się to może minimalnie różnić, natomiast myślę, że jakoś mocno nie. Nawet możliwe, że wyjdę lepiej tutaj ostatecznie niż to jest tutaj pokazane. Bo tam 3 grosze mniej na razie CFSA proponuje, ale XTB będzie wypłacać więcej. Może też nie być takiej sytuacji, bo tutaj jest dziwna, dziwna opcja. Delko wypłaciło w styczniu, a tu mi pokazuje, że jeszcze w grudniu. Aha, nie pokazuje. No to dobra. Pokazuje mi, że w styczniu. Co jeszcze? Jeszcze jakaś spółka miała chyba mniej wypłacić. Prawdopodobnie Votum nie wypłaci takich sowitych dywidend, chyba nie uciągną tego.
No i może być tu jeszcze, wiadomo, na którychś spółkach po prostu trochę niższa dywidenda. Natomiast może się zdarzyć też, że na którychś spółkach będzie więcej, więc w Leo już liczę, że będę miał w tym roku około 3000, więc tu powinienem to bez problemu przebić i iść gdzieś w kierunku 3,5-4 tysięcy. Zobaczymy, jak to do końca roku wyjdzie, ile uda mi się pieniędzy jeszcze wpłacić na moje konto IKE, bo limitu jeszcze mam ponad 20 tysięcy, więc jest co tam wpłacać. Dobra, to tyle z mojej strony na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie. Jeśli Ci się podobało, zostaw suba, lajka, napisz, co o tym wszystkim myślisz, czy masz jakąś spółkę ciekawą, coś do polecenia, coś zwróciło Twoją uwagę. Tyle z mojej strony i trzymaj się. Cześć.